Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Wtorek, dwudziesty drugi dzień listopada, to jest ten dzień. Temat dla reportera. Rozpoczynamy. Jarek Adamek, dzień dobry.
Dzień dobry.
I czekam na wasze telefony.
Coś ci tam piszczy w tle.
To nie telefon.
Nie telefon.
To, to pan sędzia już przygotowuje się.
Ale telefon też jest. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i odbieramy. Dzień dobry.
Witamy na antenie.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie panią.
Proszę panią, ja w takiej sprawie. Dlaczego, kurczę, ci ludzie, którzy mieszkają na działkach, oni nie mogą otrzymać deputatu na węgiel? A oni są naprawdę bardzo biedni, nie mają ani mieszkań, nic i dlatego już tu parę lat ładnie mieszkają na działkach. I były wnioski złożone do gminy Święcichowy, no niestety wszystko odmowne.
A...
Nie wiem, dlaczego ci ludzie mają marznąć, czy co.
No po pierwsze, czy to jest ich stałe miejsce zamieszkania? Są tam zameldowani?
No nie są zameldowani, bo teraz meldunku nie trzeba.
A czy mają wpisane piece do ewidencji ogrzewania?
Tak, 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 tak.
Te swoje na działkach piece mają wpisane?
Tak, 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 tak. Wszystko jest wpisane.
Mhm.
Tak.
No to...
I nie wiem, dlaczego odmowne mają ludzie.
No pewnie jest to związane z wymagami ustawy o dodatku węglowym. Musiałbym teraz wejść w ustawę i sprawdzić, jakie są tam dokładnie te wymogi, które się stawia do dodatku węglowego. No na pewno wpisanie źródła ogrzewania do ewidencji, czyli do, do, do tego, co jest ogólnopolskim tym spisem źródeł ciepła, e, to jest na pewno ten warunek.
Tak?
Natomiast teraz pewnie jeszcze musi być warunek jakiegoś prawa własności, na przykład miejsca, gdzie mieszkają. I teraz czy mają to? Czy mają właśnie albo umowę najmu, albo prawo własności do tego domu na tej działce, nie? To tu jest pewnie problem.
Mhm, mhm.
No musiałbym po prostu wejść w ustawę i może ktoś z państwa wie tutaj dokładnie, jakie, jakie tam rzeczy musieliście składać, składając wniosek o dodatek węglowy, bo ja nie, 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 musia, nie musiałem, nie mogłem, bo nie mam pieca na węgiel. Natomiast może ktoś ze słuchaczy wie, to powie, jaki tam jest wymóg, którego nie spełniają ci ludzie, którzy mieszkają na działkach. E, Okej, dziękuję bardzo.
Dobrze.
To można w tej sprawie też do nas zadzwonić, żeby pani słuchaczce wytłumaczyć, e, w czym jest problem, że ci, którzy mieszkają w domkach Na działkach mają piece i tam mieszkają cały rok. Dlaczego oni nie mogą otrzymać dodatku węglowego? Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy na antenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zgodnie z polskim prawem na działkach no nie można mieszkać. Jest to zakazane, nielegalne. Pozdrawiam.
Po prostu. A, widzi pan.
Po prostu.
Dziękuję bardzo. O, i człowiek nie wie, że zgodnie z prawem nie można na stałe mieszkać na działkach. Też działki nie mam. Ani nie mam pieca na węgiel, ani nie mam działki.
A taka działka, fajna sprawa.
Mówisz.
Zwłaszcza jakby mundial był na przykład latem, to tak można fajnie sobie rozporządzić czas, prawda?
A to tylko dwa tygodnie. Nawet nie. <laughs> Nie no, dwa tygodnie, bo jak policzyłem, to te mecze są akurat dwa tygodnie.
dwadzieścia, to jest najkrótszy mundial w ogóle ze wszystkich, bo tak...
Dla, dla Polski na pewno.
Da, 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 nie gaście samolotu, zaraz wracamy, tak? Mniej więcej.
Tak jest.
<laughs>
No, no dobra, okej. Może nam mnie ktoś, niech mnie ktoś dzisiaj zarazi optymizmem jakimś przed tym meczem.
No słuchacze w ogóle optymizmem nas zarażają od samego rana.
Naprawdę?
dwa jeden dla Polski typują.
dwa jeden dla Polski.
Ja jestem takim optymistą, ale delikatnym i, i mówię, że to będzie jeden zero dla Polski i tak samo y, też y, rzekła, pozdrawiam zresztą y, Irenkę, naszą sekretarkę, nasz sekretariat twierdzi, że to jeden zero dla Polski i kto strzeli gola? No Lewandowski.
Mhm.
Dzień dobry, witamy, zapraszamy, tu temat dla reportera.
Dzień dobry.
<laughs> Czekamy.
Witamy. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. No.
To może być ciekawy temat dla reportera.
Przekonajcie, przekonajcie mnie.
A właśnie teraz zastanawiam się, czy dziś będzie ciekawy, czy ciekawszy będzie jutro.
Ja nie wiem właśnie, czy jutro będzie ciekawszy. No dobrze, niby człowiek, niby człowiek się spodziewał, jednak wiedział, ale się spodziewa.
Tak, wie, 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 ale się łudził, tak?
Ale się łudzi. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszam bardzo serdecznie w sprawach wszelakich, jak zawsze w temacie dla reportera. Drogi, lampy, mosty, promy i co tam jeszcze.
Wszystko, wszystko.
Zapraszam, dzwońcie.
My, my, my bierzemy wszystko.
Dzwońcie, pogadamy, może się coś ciekawego od was dowiemy na przykład.
Czy jak chcecie obstawiać, to możecie też obstawiać ewentualnie.
Także jak chcecie obstawiać... A mamy konkurs jakiś na obstawianie?
Tak jest, konkurs na naszym radiowym profilu na Facebooku.
A,
Zapraszamy serdecznie do siedemnastej.
A co, co można wygrać?
Macie czas. Można wygrać nasze radiowe gadżety.
Super.
Zresztą logo naszej firmy biało-czerwone, więc no, o, to, to o czym świadczy.
No.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Może nie w temacie mundialu, ale trochę nawet blisko, bo też takim bardziej mundurowym.
Mhm.
A zastanawiam się za każdym razem, kiedy jadę przez Lipno wieczorem, z czego się bierze taka zasłona dymna.
To na pewno nie są kibice, a, a dym, który się unosi niestety z budynku komendy, który jest tak mocny, tak silny, że naprawdę trzeba uważać, bo mało, że jest gryzący, kiedy pan jedzie w samochodzie, to jak ma pan wentylator włączony, to można się, nie powiem co, gryzie aż w oczy, a w, zasłania całą, całe, całą przestrzeń wokół tego budynku, tam kiedy się dojeżdża do krzyżówki. I co mnie zawsze zastanawia, że wieczorem ten dym jest tak gęsty i tak yy, nie, nieprzewidywalny, nie widać w ogóle, nie ma takiej e, widoczności. A teraz, kiedy jechałam w tym Lipnie i z tego samego budynku się unosi ten dym, on już jest taki normalny, jak z każdego normalnego domostwa.
Mhm.
Nie posądzam, że palą tam śmieciami czy czymkolwiek innym, tylko zastanawiam się, z czego to się bierze.
Mhm.
No nie z gęstości powietrza, bo to mówię, jest kwestia samego tego dymu i tak rażącego. Przecież jeżeli palimy jakimiś e, e, środkami, które są przeznaczone do palenia, to nie powinno to gryźć ani w oczy, ani w gardło. Nie powinniśmy kaszleć i tak dalej.
Mhm.
A to też jest kwestia temperatury niejednokrotnie.
No i
No, to jest kwestia tego, jak się, jak się rozpala ten piec. Nie wszyscy umieją rozpalać piec.
oczywiście. Tak, no właśnie, a może, by, może wszystko jest okej, tylko wystarczyłoby zrobić jakieś szkolenie, bo niejednokrotnie, kiedy mówię, przejeżdża się każdego dnia wieczorem, a może to jest kwestia właśnie samego rozpalenia tego pieca.
O. Mhm.
Jest taka dymowa, że po prostu nie da się przejechać. Fajnie to widać, kiedy się jedzie do Lipna, od Leszna i nagle zaczynają się czerwone światła y, samochodów, wszyscy hamują. Hamują nie ze względu na fotoradar, który jest kilkaset metrów dalej, czy e, czerwone światło, tylko przez to, że naprawdę nie widać.
No tak.
Więc może trzeba by się tym zainteresować i pomóc panom.
Posterunek, tak, posterunek policji, czy jak to się nazywa teraz, rewir dzielnicowych w Lipnie.
Tak. Jest ogromny, dy, ogromna dymowa, ale to wszyscy wiedzą.
Nie będę ukrywał, właśnie dymowa to jest moje <laughs> ulubione słowo.
To...
Dobrze. Okej.
Także może trzeba by pomóc panom, żeby, żeby po prostu nie robili problemu dla innych i, i żeby było wszystko tak, jak należy.
No. Ja myślę, właśnie jestem ciekaw, czy w szkole policyjnej są zajęcia z
Wszystkiego dobrego.
Rozpalenie.
rozpalania w piecu.
A ciekawe, no.
Chyba nie ma, ale no właśnie, może. Ja wiem, że kiedyś strażnicy miejscy leszczyńscy prowadzili takie zajęcia dla mieszkańców z prawidłowego palenia w piecu.
W kilku miejscach, tak w mieście.
Może by tak po sąsiedzku, tak po znajomości, po koleżeńsku e, zrobili szkolenie tamtemu. Nie wiem zresztą, czy to jest funkcjonariusz, bo może to jest jakiś cywilny pracownik, który tam jest odpowiedzialny za ten piec w Lipnie. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy na antenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jechałam parę dni temu ścieżką rowerową wzdłuż Grzybowa i ten rów, który tam jest, taki no, odpływowy, on jest, wygląda w tragicznym stanie. Ta trawa jest koszona, zgnita, ten rów jest zasypany, więc nie wiem, czy można by to się przyglądnąć temu.
Rów wzdłuż ścieżki rowerowej e, do Grzy...
Do Grzybowa, na Grzybowo, na Osieczną.
Aha, do Osiecznej, dobrze, czyli Osieczna. Dobrze. Oczyszczenie rowu zgłosimy. Dziękuję bardzo.
A widzisz, ludzie jeszcze jeżdżą rowerami.
Bardzo dobrze.
A w tej dymówie to tak sobie.
<laughs> No, to, czy, no, chciałem powiedzieć, nie jeźdźmy w stronę Lipna, ale nie, no nie jeźdźmy, to to śmiało.
Nie? No ale do Lipna nie ma ścieżki rowerowej, to
No jeszcze nie. Może, może.
na razie nie ma chyba nawet planów, więc... No, sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Czekamy na kolejne telefony z całego regionu, we wszelkich sprawach, no właśnie takich czasami bardzo drobnych i doraźnych, czasami takich bardziej ogólnych do rozważenia. Umiejętność palenia w piecu odpowiednia to jest obecnie cenna umiejętność, powiem szczerze.
I też cenna uwaga, proszę na to zerkać.
Może ktoś z Państwa przekaże również jakieś rady, jak dobrze palić w piecu, żeby no właśnie nie zasłać całej okolicy dymem gryzącym. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, ja mam takie pytanie, albo panowie mi na pewno na to nie odpowiedzą. Niech mi panowie powiedzą, kto decyduje w telewizji polskiej, jaki sport puszczamy.
Wydawca. Pewnie.
Nie, aż tak wydawca to nie, ja myślę, że tu o, pre, o,
Nie no,
Oficjalnie,
o, o
bo wszyscy,
oficjalnie.
prezesa.
Oficjalnie tak.
wszyscy płacimy abonament, tak?
<laughs>
Aha, aha.
No to aby jest piłka, jest tam coś tam, lekkoatletyka, a innych dyscyplin sportowych nie ma?
A jakiś ta, jakaś jest dyscyplina, na której szanownemu panu...
Czy nie, nie, nie każdy piłkę ogląda, nie każdy to. No to aby jest bez przerwy piłka i tyle, a abonament wszyscy płacą.
To zależy, jak, jaki wykupią. No na przykład jest taka stacja jak...
Nie, nie, mi chodzi, mi chodzi o jedynkę, o jedynkę i dwójkę.
Mhm.
To też zależy, co wykupią właśnie.
Mhm. No większość,
O, może...
Bo nie mają też skoków na przykład.
tak, większość y, tych organizacji, dużych federacji czy związków sportowych, no po prostu stara się zarobić na tym, że sprzedaje prawo do transmisji. No i pytanie jeszcze, jaką, jaką dyscyplinę wykupi dana telewizja. Ja myślę, że oni to opierają, wie pan, no mimo wszystko na jakichś badaniach y, opinii publicznej, no najwięcej ludzi, co by chciało oglądać, nie?
Aha. No bo, bo o, odbywają się w Polsce w innych dyscyplinach Mistrzostwa Świata i tak dalej, nie powiem już w jakich, no, no i nie ma tego na telewizji.
A no pewnie. A ja jako trochę działacz sportowy też boleję nad tym, że na przykład baloniarstwa się nie pokazuje, bo jest fan, fascynujące.
No ja nie, nie, nie będę wymieniał szczególnie, o jakie mnie interesują.
A jakby oni baloniarzom, a jakby oni baloniarzom płacili te pieniądze, jakie płacą za transmisje telewizyjne, to byśmy złotymi balonami po prostu latali.
O.
A, tak.
Ale no ma pan rację, nie, nie wszystkie dyscypliny, no chyba najbardziej popularne jednak w Polsce, no mimo wszystko z całym szacunkiem dla kibiców żużla.
No ja, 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 ja nie mówię, że tam mają wszystko pokazywać też i tam boks i tam co tam, co tam, ale, ja, ale dyscypliny, które odbywa się w Polsce Mistrzostwa Świata, no to raczej powinno być na krajowej telewizji pokazane.
Mhm. Mhm. Okej. Dobrze, dziękujemy panu bardzo.
No. No, dziękuję też.
Takie bardziej przemyślenie natury ogólnej.
Ale boks się kiedyś oglądało. Ja pamiętam, jako dzieciak z tatą zawsze w porze obiadu niedzielnego oglądaliśmy mecze bokserskie.
To boks właśnie jakoś tak, bardziej boks mi pasuje do tej stacji ze słoneczkiem.
I mam, mamusia krzyczała, że właśnie mamy jeść obiad, a my siedzieliśmy z ojcem i patrzyliśmy, jak tam walczyli nasi fantastyczni pięściarze.
A tu boks.
Yy, mamy telefon.
Witamy.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Zdaje się, że pan mówi o tej samej telewizji, która też jednostronnie politycznie i też można byłoby mieć uwagę, dlaczego tylko jednostronnie. I...
Myślałem właśnie, że o ten spot pewien chodzi.
No, to prawda.
Mhm.
Tylko czy to łączymy jedno z drugim, bo... Hmm.
Myślę, że polityki ze sportem nie będziemy mieszać przez najbliższy miesiąc.
A FIFA to robi.
O, poszły konie po betonie.
No. Dobra, nie denerwuję.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Ojej, no, no to, to można tak, rzeczywiście taki okres, że można kataru dostać.
Tak, zwłaszcza jak... A nieważne, już pan prezes FIFA, nie, prezydent to się nazywa.
No, to, to poszły dopiero konie po betonie.
Odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, dzień dobry panie Jarku i redakcji kochana.
Witamy.
Ja w takiej sprawie do pana Romana Jankowskiego z serdecznymi życzeniami powrotu do zdrowia.
Mm.
I mam taką prośbę, żeby ten, ten, ten kibic się sam zgłosił na policję, bo troszeczkę nie halo, nie?
Okej. My oczywiście przyłączamy się do pozdrowień dla pana Romana.
Jak najbardziej.
Tak.
Jeżeli tam gdzieś nas słucha, to na pewno cała, cała żużlowa Polska, cała żużlowa Polska i nie tylko żużlowa zresztą, bo jak wiecie, ja nie jestem wielkim kibicem żużlowym, ale mam przyjemność znać pana Romana i niesamowicie go szanuję.
No, strasznie to. No ja też, też, też od prawie trzydziestu lat, także.
Więc panie Romanie, trzymamy kciuki za pańskie zdrowie, wszystkiego dobrego, jak tam gdzieś nas słychać.
Dokładnie. A jeżeli by można do niego kwiaty i motyle?
Myślę, że jak najbardziej.
W ramach, jasne, oczywiście, dla pana Romana wszystko.
Super, super. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dobrze. Dla Jankesa, panie Romku, zdrowia życzymy i kwiaty i motyle.
I wracamy do tematu dla reportera. Jeszcze no sporo chwil dla was, także możecie dzwonić.
A dzwonimy pod numer sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszam bardzo serdecznie, żeby z nami się dzielić. Można się nam wypłakać na piersi na przykład. Bardzo.
Można i tak, mamy telefon.
Zapraszam, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Elkę. Ja bym chciał wrócić do tego telefonu, jeśli chodzi o transmisję. Bardzo popieram tego pana, że jedynka, dwójka, mamy trzy, trzykrotnego mistrza świata Zmarzlika, trzy lata pod rząd, nawet nie wspomnieli. Nie każdy piłką i to jest, dostają dwa miliardy dofinansowania z rządu i żeby o trzykrotnym mistrzu świata na żużlu Zmarzliku i nie pokazać, jak było y, zawody w Polsce, no to jest karygodne.
Mhm.
Jedynki, dwójki nie oglądać. Życzę miłego dnia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
To też chodzi o prawa po raz kolejny.
No, to nie jest takie proste właśnie, że no, ciężkie pieniądze wchodzą w grę zawsze i te...
Chociaż żużel na otwartym kanale w tym roku po raz pierwszy w historii Grand Prix polskiej edycje.
Ale, ale publicznej telewizji?
No niekoniecznie.
Nie. No właśnie, ale, ale z drugiej strony wiemy, że niektóre ceny transmisji są horrendalne i teraz pytanie, czy z tych...
Ale na naziemnej.
No, państwo mówicie dwa miliardy, ale to jest dużo więcej niż dwa miliardy, bo to jest te dwa miliardy, to jest to, co Sejm przeznacza w ramach rekompensaty za ten e, niezapłacony przez niektórych abonament, a jeszcze poza tym są pieniądze z abonamentu. Tylko czy wszystkie transmisje właśnie telewizja może kupić? Chyba nie do końca.
To tak by chyba było nudno na końcu. Ja wiem, że teraz może tutaj będę zlinczowany, ale chociaż jest kanał sportowy publiczny, ale
Tak, a ja myślę, że o Bartoszu Zmarzliku mówiono na zasadzie wiadomości sportowych, jak lecą. Jeszcze nie wiem, bo ja...
nawet, nawet w tym głównym podobno.
Tak, bo ja telewizję mało oglądam w ogóle jakąkolwiek i powiem państwu, że to bardzo jest zdrowe. Natomiast myślę, że w wiadomościach sportowych takie info, że tam Polak zdobył mistrza świata na żużlu. Żużel jest chyba drugim sportem w Polsce pod względem popularności.
Tak, tak, podobno tak.
Więc to nie jest tak, że tam się całkowicie gdzieś go zostawia z boku, bo wiedzą doskonale decydenci, że czy wydawcy, że trzeba o żużlu też wspomnieć, nawet jeżeli nie ma się praw do transmisji.
Ale publiczna pokazuje Mistrzostwa Europy na przykład. To akurat kupili.
Na żużlu?
Tak.
Oj, nawet nie wiedziałem, że takie coś...
Tak, sek, tak zwany sek.
Nie wiedziałem, że coś takiego nawet jest w Mistrzostwie Europy.
Tak.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do yy, dzwonienia. Jeszcze mamy dziesięć minut audycji, więc śmiało.
Sporo czasu. Sporo, sporo. I jest telefon, proszę bardzo. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry, panie Jarku.
Dzień dobry.
Kłaniam się.
Dzień dobry, słucham.
Wczoraj dzwoniłem tam do pana Jarka w sprawie tych modeli zdalnych kierowanych. Już coś wiadomo, gdzie można takie coś kupić w Lesznie?
No więc nikt nam się nie odezwał, więc możliwe, że nie ma takiego miejsca w Lesznie, ponieważ nikt nam żadnego tutaj pomysłu nie zrzucił, ani nie, za, nie poinformował, że gdzieś taki sklep jest, więc być może trzeba szukać Dzisiaj bardzo wiele sprzedaży przeniosło się do internetu, nie?
Mhm. Aha.
Więc
Tak właśnie, są w internecie, ale są ceny z kosmosu.
no ja podejrzewam, że w sklepie to te ceny też będą z kosmosu.
Tak, oczywiście, bo ja oglądałem teraz też troszeczkę z Biedronki taki model zdalny kierowany sto siedemdziesiąt złotych.
Jeszcze... No właśnie. A ja mówię, no niestety w sklepie jest tak, że jeszcze trzeba zapłacić za czynsz za ten sklep, za pracowników i za ogrzewanie, więc to raczej nie potani y, tego modelu, nie?
Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak. Hmm.
Więc chyba jednak internet jest lepszym rozwiązaniem.
Tak.
Ja wiem, że nie można sobie tego z bliska zobaczyć, do ręki wziąć. Sam lubię, ale tak.
Tak. Ja też, ja też to lubię, ja mam kolekcję w domu.
A, to podziwiam.
<laughs> Mam samochody, mam samochody, panie Jarku, kolejki, wszystko mam.
Także i... No, fajnie.
I mam takie zapytanko, czy można by takie, no takie tak prywatne, znaczy prywatne, na linii, czy taki kiermasz zorganizować?
Kiermasz modelarski.
Starych modeli, przypuśćmy w sobotę na Nowym Rynku, a w niedzielę na targowisku w Lesznie. Ktoś ma jakieś zabytkowe rzeczy i jakiś stragan sobie ładnie otworzyć i niektórzy mają na strychu modele i takie.
Mhm.
I, i było zainteresowanie takiego. Może jaka pro, propozycja by wyszła taka.
Ja wiem, że na przykład tak, jest ten dzień, dzień kolekcjonera, który jest <clears throat> ten jarmark, który jest chyba w każdą trzecią sobotę miesiąca na rynku, czy, czy w drugą i wtedy, ale to taki bardziej jest taki jarmark y, staroci, ale myślę, że jakby pan z, gdzieś tam z kolegami się umówił, że z modelami staniecie, to będzie też ciekawie.
O. Tak właśnie, o. Tak? Tak, tak, tak. No właśnie, panie Jarku.
E, ale rzucamy ten pomysł, jeżeli jest ktoś taki, kto by chciał zorganizować, to jak najbardziej myślę, że jest już na pewno.
Tak. No więc właśnie o to mi chodzi, bo są te, no tak, panie Jarku, bo są takie staroci, wiadomo, a jeżeli ktoś ma w piwnicach takie rzeczy używane, czy kolejki, czy samochody, są wszystko sprawne, to ludzie by przyszli, by to kupili za, prawda, za grosz, a nie za sto siedemdziesiąt czy za sto pięćdziesiąt złotych.
Mhm. Mhm. No tak.
Wie pan, o co chodzi, panie Jarku?
Jasne, dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie pana miłośnika modeli.
Dziękuję bardzo.
Ja bym, mówię, to rozumiem, jak większość chłopaków. My to rozumiemy, nasze żony nie zawsze. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam prośbę do, do słuchaczy, do Państwa.
Mhm.
Czy mógłby ktoś podać e, na przykład <clears throat> e, jakąś firmę, co naprawia lub podłącza domofony, bo tu mam problem, dzwonię i to nikt, nikt z tym nie chce tego zrobić.
Hmm. Dobra, jeszcze mamy siedem minut audycji, może ktoś zadzwoni i panu coś doradzi, gdzie szukać takiej firmy, która naprawia domofony.
No, takiego fachowca ewentualnie jakiegoś.
Dobra.
No.
Yy, dziękujemy bardzo. Jest pytanie, może będzie odpowiedź. Proszę zostać na nasłuchu. Yy, sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
To nasz numer, zapraszamy.
Dzisiaj taki trochę nietypowy ten program, bo takie różne pomysły chodzą, ale,
Bardzo dużo takie e, e, urozmaicenie.
ale dzień dobry.
Ja, witam. Ja bym chciał, panie Jarku, odnieść się do tego kupowania przez internet i braku możliwości sprawdzenia wcześniej towaru.
Mhm.
Otóż trochę odwagi i sprawdzenia na niektórych dużych serwisach, teraz nie będę tam reklamował, e, można śmiało kupić towar dowolny.
Mhm. Mhm.
Polecam na ciuszkach sobie sprawdzić, na butach, na czymkolwiek.
Mhm.
Przymierzyć, sprawdzić, nie, nie patrząc na podeszwę.
Tak, i, i odesłać. I od, można, można odesłać, ale no ale wiesz, w przypadku takiego modelu to tak, że człowiek chciałby to jednak wziąć do ręki, zobaczyć, a potem dopiero zdecydować, czy kupuje, nie?
Tak jest, zupełnie bezpłatnie.
To, to jest to, nie? Bo ja rozumiem to tam, <clears throat> moja córka to w ogóle co chwilę jakąś paczkę muszę wysyłać.
I dla pana radiosłuchacza sto siedemdziesiąt złotych za model zdalnie sterowany to jest wybitnie niska cena i w tej cenie raczej bym odradzał zakup modelu nowego.
Że to może być tak, że to może być takie trochę jakość pozostawiająca do życzenia.
Mhm.
A takie dobre modele to w jakich, od jakich pieniędzy się zaczynają?
Nie mamy już niestety słuchacza.
Szkoda, bo właśnie chciałem list do Gwiazdora pisać.
A, no tak, to już by był ten czas, prawda?
No, bo tak delikatnie mi dają, co niektórzy dają do zrozumienia, że może bym tak wreszcie powiedział, co chcę, bo jak nie, to dostanę skarpety.
A to, to lepsze to niż rózga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja odnoszę tego pana słuchacza, co chciał fachowca do od domofonu.
O, ja, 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 no.
Ja mam e, sąsiada pod, pod spodem. On się zajmuje wszystkimi e, domofami e, w Lesznie.
Mhm. To jaki firtel to jest mniej więcej?
To jest na deptaku.
Na deptaku.
Ja, jakby pan podał mi na, e, numer telefonu do tego pana, to ja mogę podać do tamtego pana numer telefonu.
Masz tam numer, nie masz, nie, nie mamy numeru niestety, ale na leszczyńskim deptaku, tak?
Tak, tak, pod piątką. Może sobie...
O, widzi pan, to może pan słuchacz już będzie wiedział. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
I mamy jeszcze pięć minut audycji, więc śmiało, jeszcze co, kto?
Dziękuję bardzo. Właśnie tak zerkam sobie i widzę, że wczoraj jakiś błąd chyba B B C wrzuciło w transmisję, bo na przykład w grupie E, uwaga, tak a propos mundialu, gra Korea Północna z Koreą Południową, a w grupie A Niemcy z Rosją.
Mhm.
<laughs> Jestem ciekaw grupy E.
A jakby tak R F N z N R D grało, to bym rozumiał, że to błąd.
Korea, Korea. O, to by dopiero było ciekawie, prawda?
E, mamy telefon, witamy.
Dzień dobry.
Ha. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja w sprawie tego, tego dymu niby z komisariatu. To jest pomyłka.
Mhm.
To idzie z parku i tam z tyłu jest stolarnia. Tam jest tragedia. W parku nieraz nie widać, a nie z posterunku.
A.
Posterunek czyściutki.
Posterunek jest czyściutki, dziękuję bardzo, czyli tu jednak pani słuchaczka yy, chyba, a może zawiało gdzieś tam nad
Dziękuję.
A może tak.
komisariat po prostu, bo ten komisariat jest zaraz przy wlocie na Lipno, dlatego mnie trochę tak dziwiło, jak on, pani słuchaczka mówiła, że tam przy skrzyżowaniu ten dym tak mocno, bo od skrzyżowania to jednak jest jeszcze kawałek, bo tam są chyba dwa domy, stacja benzynowa i dopiero skrzyżowanie.
Mhm.
E, także jeżeli tak, to szanowni funkcjonariusze umiecie palić w piecach, i, a może nawet macie gazowe.
Prawda, prawda.
No.
I co? I trzy minuty do końca. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Czekamy na kolejne telefony. Jeszcze kilka chwil, trzy minut, dwie i pół minuty w zasadzie temat dla reportera, także o, jest.
Mamy, mamy, dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, panie Jarku, sklep modelarski za ulicy Alei Konstytucji trzeciego Maja.
Dzień dobry. Na Alejach Konstytucji i modele radiowe sterowane też mają, tak?
Tak, tak, kolejki tam, tam wy, wy, wybór tam jest taki, że można, a tylko od trzynastej jest chyba czynny ten sklep dopiero.
O, widzi pan, to pan słuchacz będzie zadowolony, ale... To tak, to nie, nie lecieć jeszcze teraz?
Nie, tam tak pisze w internecie, że jeszcze od trzynastej, nie?
Chyba,
Że,
chyba, że, tak, chyba, że żeby się w kolejkę ustawić, bo może wszyscy są chętni przy Alejach Konstytucji trzeciego Maja.
no.
Aleje są trochę długie, ale myślę, że to jest na wysokości Zamenhofa, nie? Tam kiedyś był, kiedyś był.
No, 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 tam jak się tak naprzeciwko, tam,
No, no, no. To przejście dla pieszych. To, to miło, że jeszcze jest czynny, bo myślałem, że już go nie ma, a jednak jest. Fajnie.
no.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Jak jeszcze miałem małe dzieci, to tam kupowałem jakieś klocki kiedyś dawno temu. A modela to bym chciał, ale to nie ma czasu skleja.
O, proszę. Nie mylimy z dronami.
A to na drony też trzeba mieć licencję pilota.
Tak.
Odbieramy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chciałam zapytać, gdzie w Kościanie można kupić ten tańszy węgiel? Gdzie to są te punkty?
Kościanie, czy można kupić tańszy węgiel? No trzeba by wejść na stronę gminy i sprawdzić. Może ktoś będzie wiedział, to jeszcze wam powie, a jak nie, to niech nam powie jutro, a my może jeszcze nam się uda szybko znaleźć, czy Kościan podaje lokalizację już, czy jeszcze nie jest yy, gotowy.
Dobra.
To minutka dla słuchaczy z Kościana i okolic. Pytanie od słuchaczki. Może akurat znajdzie się odpowiedź, gdzie na terenie miasta można kupić tańszy węgiel.
I czy już takie dane gmina podaje. Wchodzę sobie właśnie na stronę. Zakup węgla w celach preferencyjnych. Pierwsza rzecz, która mi się wyświetliła. Tylko właśnie, o tu, zaraz wchodzimy. Weszło w życie. Wnioski na pierwszą transę, czyli trzeba składać wnioski, szanowna pani słuchaczko. Wnioski składamy w Biurze Obsługi Urzędu Miejskiego Kościana, Aleje Kościuszki dwadzieścia dwa, albo przesłać pocztą na adres, albo jako dokument elektroniczny. Pliki są do, poda- do, do znalezienia. Wszystkie informacje yy, na stronie kościan kropka p l. Natomiast no, z tego, co gmina informuje, trzeba złożyć wniosek o zakup węgla. Czy jeszcze podają jakąś tutaj do trzydziestego listopada, czyli ma pani jeszcze tydzień, żeby taki wniosek złożyć w Urzędzie Miejskim w Kościanie. I oni na pewno wtedy powiedzą, gdzie potem po rozpatrzeniu pozytywnym będzie można ten węgiel odebrać. Także tak czy inaczej, nie, nie samemu do składu, tylko jednak do urzędu na Alejach Kościuszki.
Zdaje się, że mamy już teraz ostatni telefon.
Dzień dobry.
Ostatni, szybki. Może byście pomogli Państwo w, w temacie chodnika na ulicy Sienkiewicza na wysokości przedszkola i żłobka na samym końcu tam.
W samym chodniku jest wyrwa. Ta wyrwa już jest półtora roku i za każdym razem jak...
Mieliśmy mnóstwo telefonów w tej sprawie i cały czas coś tam się dzieje, zauważyłem też, chociaż o tym też mówiłem, a teraz i po dwóch stronach się dzieje.
Tak. Tak, ale przed, przed samym tym, przed samym tym żłobkiem, przedszkolem, gdzie tam dzieciaki chodzą, a teraz spadły liście, za chwilę spadnie śnieg. No, no można sobie zrobić krzywdę. Ludzie jeżdżą niestety po tym chodniku też rowerami, no i kiedy chcą ustąpić dzieciom, no to wpadają w tą dziurę. I to jest dziura typowo przed, przed przedszkolem i półtora roku.
Aczkolwiek, a, aczkolwiek na, na Sienkiewicza jako żywo y, powinniśmy jednak jezdnią jeździć.
Tak, no ale wie pan jak to jest, no wi- wiadomo jak to powinno być, a, a wiadomo jak jest. Ale mówię też dzieci tam chodzą, bo to jest pod samym budynkiem przedszkola i, szko- i, i żłobka.
Dobrze, chodnik na Sienkiewicza. Okej, dziękuję bardzo. A wy, kochani rowerzyści, nie jeźdźcie chodnikami. Bardzo już.
Dobrze, to kończymy temat dla reportera, ale muszę, no, no muszę zapytać, no, no to jak dzisiaj?
Co? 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 No, na co? Na co?
No co?
Na co?
<laughs> No ile, ile?
Płacz. Płacz i zgrzytanie zębów. Ja nie jestem... Patriotyzm patriotyzmem, ale
Nic się nie stało.
Że tak?
nawet gorzej. Ale to teksty, które będę wygłaszał z siebie, będą tekstami od osiemnastu lat.
Niechże telewizor zostanie na miejscu.
Bo niechże będę jutro nagle przyjemnie rozczarowany. To? To będzie fajne.
Zapraszamy jutro. Temat dla reportera wraca Jarek Adamek o dziewiątej piętnaście. Oczywiście archiwalne i ten też temat w naszym portalu L K kropka P L i L K T V. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.